Znajdujemy się przed kolejnym szczecińskim schronem, a celem tej wizyty jest pokazanie Wam unikatowej budowli tego schronu, czyli w ogóle całkiem innej niż do tej pory widzieliśmy. Ja na nią mówię jak betonowe ogrodzenie, tak? Ale chodźcie do środka, to Wam pokażę, o czym mówię. To kolejny, kolejna metoda budowania tych schronów, czyli tak jakbyśmy mieli ogrodzenia, czyli takie słupy betonowe, w które były wsadzane prefabrykaty poprzecznie i sufit wzmocnienia, czyli jakbyśmy taki płot betonowy mieli. One są bardzo płytko pod ziemią. Tutaj w brzegu to są fundamenty po ławkach i one wszystkie mają jeden kształt, takiego węża. Chodźcie dalej. Oczywiście toaleta. Ten jest akurat zniszczony. Może nagram filmik na Skolwinie, gdzie jest w bardzo dobrym stanie i ten pas fluorescencyjny, który idzie przez ścianę, jest mega zachowany, bo jest trudno dostępny i tylko dlatego, nie? Jest takim wężem, no tu się kończy i chodzi mi tu bardziej o cel pokazania budowli, jakie w Szczecinie występują, czyli mamy, to już jest trzeci rodzaj, jaki mamy schronów. Będzie jeszcze czwarty, czyli taka wydmuszka, zaraz pojedziemy do niego. Piąty to są takie duże naziemne schrony w Szczecinie, których występuje kilka sztuk jest też. I schrony prywatne, które znajdowały się w kamienicach, gdzie występowały tak zwane ruchome ściany. Czyli można było tą ścianę łatwo pchnąć, zburzyć i przedostać się do następnej piwnicy i następnej i wydostać się na innej ulicy lub dzielnicy. I schrono piwnice w prywatnych willach, tak jak Pogodno i Gumieńce, tych willi było tam po niemieckich bardzo dużo i tam znajdowały się schrony. W Szczecinie rok temu lub dwa, nie chcę skłamać, zburzono taką nadstawkę, były betonowe takie wysokie piwnice i takie były nadlewy betonowe zrobione, takie szalunki wzmocnienia tych piwnic. Rok temu ją, czy dwa lata temu kuli ostatnią taką w Szczecinie, gdzieś znajdę zdjęcie, to wam pokażę. Chodziło mi bardziej o pokazanie tego schronu, jak, jak takiego typu schronu, no, schronu. Chodzi o, to, o tą budowę taką bardzo prostą. Widzicie, zobaczcie, to jest bardzo już teraz w tych czasach bardzo kruche, takie liche. Tutaj to były normalnie no, toalety. Ten jest bardzo zniszczony. Tu jest już ale jak będziemy szli, to widzimy, że tutaj jest tak, cały czas taki wąż, nie? I wszystkie te schrony mają jeden... Zobaczcie, chodźcie tutaj. Zobaczcie, jak płytko pod ziemią się znajdujemy. Tu już jest światło słoneczne, czyli to są takie, wiecie, opelotki. A tutaj widać, w jakim on jest stanie, jak to wszystko jakie jest liche, nie? Tamte wszystkie schrony są porządne, trzymają się mimo upływu lat, a te wszystkie to są takie liche, no ale okej. Okay. Musimy zobaczyć, jak to wy...